Odcinek dwa tysiące siedemset siedemdziesiąty szósty.
Wczoraj nagrywałem dla was Call of Duty Black Ops dwa Live, grałem w fale, ale obiecałem, że pójdę dalej grać. Właśnie ja gram dalej. To jest kolejny filmik, nie ma jak magia internetu i YouTube'a. Mamy dzisiaj <laughs> czwartek. Wczoraj był Black Ops dwa, ten jeden dzień odstępu, ale zawsze coś jest. Teraz też gram w fale, tylko że gram w fale w Modern Warfare dwa. Kolimator, słuchajcie, kieszonkowiec, moc obalająca ninja fal. Chciałem z F M J-em mogłem dać gadżet, ale nie, jednak wolę na kieszonkowca, słuchajcie, się przenieść. P P dwa tysiące, dla mnie najlepsza zapasowa broń. Oprócz wiadomo Glocków, Akimbo, tam rzeczywiście jest yy, różnica. Także dzisiaj czwartek, chociaż wiecie, że to jest wtorek. <laughs> Nie ma to rzeczywiście jak to ustawić film. Zobaczmy, jak to Modern Warfare dwa wszystko wygląda. Jak będzie moc, słuchajcie, na piątek też coś dla was wrzucę. Nagrywam oczywiście we wtorek, chociaż mam, szykuję jakiś osobny komentarz. Zresztą wszystko się, słuchajcie, okaże. Póki jest wena twórcza, mogę dla was wrzucać rzeczywiście te filmiki. Niedługo siedem tysięcy widzów. Normalnie czekam, normalnie czekam, aż sypnie siedem tysięcy. To będzie dopiero, będzie moc naprawdę. U, jest siedem tysięcy widzów. Nigdy się tego, słuchajcie, nie spodziewałem, że dobiję do siedmiu tysięcy widzów, ale jest siedem tysięcy widzów, z tego, słuchajcie, trzeba się naprawdę cieszyć. I też fal sprawuje się tutaj naprawdę dobrze. Dobrze, Sebo, dwóch już masz. Okej. Wiedziałem, a wiecie co? Wiedziałem, że mnie Predator zdejmie. Już nie chciałem nic nawet wam mówić. Kurde! Nie chciałem nic wam mówić, że Predator mnie zdejmie, nie będę się odzywał, bo wykraczę sobie. I po co mi to byłoby później potrzebne? Tu jest na razie dość spokojnie. Nie widzę nikogo, ale poczekam chwilę. Pokaż się, pokaż się. Ja! Ty, ziomuś! Nie z Semtexem! Fuck, zdejmie mnie? Nie, myślałem. Ja przegrałem pojedynek na falę. Ja widocznie nie miałem takiej fali. Myślałem, że będę miał taką falę. Dobra, jest. Tam jest koleś jeszcze jeden. Ale ich pozdejmowałem. Ładnie! To ładnie mi, słuchajcie. Wyszło. Rzucam im teraz Semtexa. Kurde!
Jest Predator. Dobrze. Fal naprawdę się jest spustoszenie. Sami żeście chcieli, żeby falem grać, a dzisiaj Modern Warfare dwa. Jest Harrier. Sebo, co ja wbijałem? Tylko co ja wbijałem? Muszę iść, zobaczymy, może uda. Jest payload? Dobrze. Nie chcę tam wejść za bardzo, robić dramy, ale jakbyśmy poszli od tyłu... Chodź no. Bzykaj. Ja, no nic nie bzyka. No. To dopiero teraz zaczęło bzykać, a gdzie wcześniej? Czemu wcześniej, słuchajcie, nie bzykało? Oni chyba mogą teraz tam mieć respa. Mam payloada, mam Harriera. I nic, słuchajcie, normalnie jak w mordę, dopiero teraz może coś będzie z tego. Co mi zdjęli? Harriera? Fuck! Kurde, dwóch naraz! To nie tak było w scenariuszu. Ale setka jest, patrzcie jak trafiony. Dobrze. Zabił go? Kurde, po plecach, jest Sebo. No nie po plecach. Ale wygramy, wygramy. Damy radę. Fal będzie mocny. Jeszcze jedno, jeszcze jedno zabicie, jeszcze jedno zabicie. Kilka ma chcę mieć. Ja! Szkoda! Modern Warfare dwa, czwartek, to była ostatnia wersja już falem. <laughs> dwadzieścia jeden do siedmiu. Nie jest źle, wygraliśmy. W piątek czy może coś będzie rzeczywiście grubszego i dłuższego. Udało się tym falem. Fal naprawdę, powiem wam, po dwuchdniowych testach przeprowadzonych, powiem wam, jest to mocna broń. Bierzcie tą broń, troszkę więcej precyzji. Naprawdę idzie grać, idzie grać. Pamiętajcie o łapkach i komentarzach. Słyszymy się w piątek w kolejnym filmiku, także ja sobie też zagłosuję.
Vote.
Tak jest, vote. Idę dalej gromić. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.